Witajcie kochani! Dzisiaj robimy sól gomasio. Sól gomasio to mieszanina sezamu, może być biały lub czarny, ja mam dzisiaj czarny. Do tego jeszcze siemię lniane i gruba sól himalajska. Oczywiście w oryginalnym przepisie jest ponoć sam sezam i sól, natomiast można wzbogacić. Myślę, że w tym wypadku jest jeszcze zdrowsza ta sól. Ja zastępuję tą solą zwykłą sól w moim domu, czyli solę różne potrawy, naprawdę są o wiele pyszniejsze, można też dodawać do zup, a nawet sobie na chlebek z masłem. W dalszej części filmu powiem Wam, jak zrobić tą sól gomasio i jakie zawiera właściwości zdrowotne. Ponieważ czas prażenia każdego z tych składników jest różny, dlatego postanowiłam osobno prażyć po kilka minut każdy składnik, żeby po prostu się składnik nie przypalił. Na rozgrzaną patelnię wsypuję najpierw sezam. 10 łyżeczek sezamu, 10 łyżeczek będzie też siemienia lnianego i jedna łyżeczka soli kłodawskiej lub himalajskiej. I podprażamy teraz sezam. Za chwilę będę czuć tutaj zapach, trzeba uważać, żeby się nie przypalił. Łatwiej jest oczywiście biały sezam, bo po nim widać, jak się zaczyna rumienić, ale tutaj będę też czuła zapach i będę zwracała uwagę, żeby go nie przypalić i za mocno nie podgrzać, tylko lekko, żeby nie utracił swoich cennych właściwości. Po kilku minutach przesypujemy podprażony lekko sezam. Mój aż bardzo ładnie pachnie, dlatego myślę, że to już jest czas. Nie chcę, żeby się przypalił. Przesypujemy do miseczki. Ten sezam stygnie, natomiast tutaj kolejno wrzucamy siemię lniane, również 10 łyżeczek. I znowu podprażamy kilka minut, cały czas obserwując, żeby się nie przypalił, a tylko leciutko podgrzał. Gdy siemię lniane zaczyna strzelać, to znaczy, że jest już dobrze podprażone. O, widzimy, właśnie strzela. Delikatnie. I przesypujemy już z powrotem do miseczki, żeby sobie wystygło dobrze. No i ostatni składnik, czyli sól, u mnie akurat himalajska. Też ją należy podprażyć lekko. I znowu kilka minutek podprażamy, pilnujemy, żeby nam się nie przypaliła. No i ostatni składnik, czyli sól, wsypujemy do poprzedniego małego tego spodeczka, który mam, do tej miseczki. Już mam trzy składniki, one stygną w tej chwili i za chwileczkę będziemy je razem łączyć i mielić na drobną masę, czyli naszą sól gomasio. A teraz wszystkie składniki mielimy w młynku. Wsypuję sezam, do tego siemię lniane, I na końcu sól. Jest to najprostszy sposób. Można też ręcznie, na przykład w moździerzu. Ja to robię w młynku. No i teraz już tylko mielimy. No i już zmielona sól gomasio wygląda już tak. Słuchajcie, no posmakować można oczywiście, czy dosyć słone jak dla Was. Ja lubię taką mniej słoną, bo już robiłam wcześniej i zrobiłam za bardzo słoną. Teraz jest w sam raz. Posmakuję jeszcze. Po prostu pyszna. Używamy tego zamiast zwykłej soli, jeszcze raz powtórzę, do solenia czegokolwiek, pomidorów na kanapce, no różnych potraw, które robicie. Naprawdę pyszna, czuć ten podprażony sezam, podprażone siemię lniane, no po prostu pychotka. Taką gotową sól przesypujemy sobie teraz do słoiczków. Ja tu mam taki mniejszy słoiczek. No i przechowujemy do 2 tygodni w lodówce, dlatego że tu są te wszystkie nienasycone kwasy tłuszczowe, które no, muszą być w chłodnej temperaturze. Oprócz pysznego smaku, który naprawdę jest bardzo ciekawy i zaskakujący, sól gomasio ma też wiele właściwości zdrowotnych, o których Wam teraz powiem. Według medycyny chińskiej sól gomasio odbudowuje krew, wzmacnia wątrobę i nerki. Do zrobienia soli gomasio możemy użyć sezamu białego lub czarnego. Sezam biały ma wyższą zawartość żelaza niż czarny, za to sezam czarny zawiera 60% więcej wapnia niż jego biała odmiana. Mi osobiście bardziej smakuje czarny sezam. Ma wspaniały aromat i lekko orzechowy smak. Wszystkie odmiany sezamu mają bardzo dużą wartość odżywczą. Są źródłem wielu minerałów, takich jak magnez, cynk, żelazo, wapń, fosfor, selen, sód, potas oraz witamin, także błonnika, kwasów tłuszczowych, aminokwasów, antyoksydantów. Sezam poza tym usprawnia działanie mózgu. Mam na myśli lepszą pamięć, koncentrację, zwiększenie energii, lepszy nastrój. Podobnie jak siemię lniane, sezam ma niski indeks glikemiczny, dlatego polecany jest osobom chorującym na cukrzycę. Czarny sezam obfituje także w żelazo. Zaleca się go przy anemii i osłabieniu organizmu. Nasiona sezamu zawierają substancje, które działają antynowotworowo. Badania wykazały, że regularne spożywanie sezamu zmniejsza ryzyko zachorowania na nowotwór jelita.
Sezam zawiera cynk oraz bardzo dużo wapnia, co bardzo poprawia zdrowie kości. Niedobór tych pierwiastków często jest przyczyną osteoporozy. Poza tym sól gomasio poprawia trawienie, reguluje florę bakteryjną jelit, wzmacnia serce, układ krążenia, obniża poziom cholesterolu, zwiększa odporność organizmu i poprawia stan skóry i włosów. Zachęcam Was do zrobienia sobie takiej soli i zastąpienia nią tej tradycyjnej, bo jej właściwości zdrowotne są nieocenione, a sposób przygotowania prosty i szybki. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia za tydzień.